In der Nähe von Passau.
W dniu piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku M W G I F D zorganizowała sympozjum prasowe w pobliżu Passau, bezpośrednio nad pięknym Dunajem, na temat ustawa o ochronie przed odrą wystawiona na próbę.
Das Gesetz greift
Według grupy roboczej do spraw ustawy o ochronie przed odrą, składającej się z lekarzy, naukowców i prawników, ustawa niekonstytucyjnie narusza integralność cielesną i prawa rodzicielskie.
des Elternteils. So die Arbeitsgruppe Masernschutzgesetz die sofort
Domagają się jego natychmiastowego uchylenia.
K T V war live
Telewizja K L A kropka T V była obecna na miejscu na żywo i wspiera ich sprawę, transmitując poszczególne, godne uwagi wystąpienia.
der einzelnen Referate. Unterhalb der Sendung finden Sie informative Flyer und wie Sie dieses Anliegen sehen Sie in dem Beitrag
Poniżej programu znajdują się ulotki informacyjne na ten temat oraz sposoby, w jakie ty również możesz wesprzeć tę sprawę. Zobacz poniżej artykuł profesor doktor Paula Cullena Medyczne i społeczne rozważania na temat obowiązkowych szczepień przeciwko odrze.
Pflicht.
Następnym mówcą jest nasz przyjaciel, profesor doktor Paul Cullen. Jest lekarzem i publicystą urodzonym w Irlandii.
Professor Doktor Paul Cullen,
Studiował medycynę ludzką na University College Dublin i ukończył drugi stopień biochemii, specjalizując się w biologii molekularnej, na King's College London.
studiert, der Biologie, Molekularbiologie.
Jest specjalistą chorób wewnętrznych z dodatkowymi kwalifikacjami w zakresie infekcjologii, specjalistą medycyny laboratoryjnej i chemikiem klinicznym.
Er ist Facharzt Infektiologie, klinischer Chemiker.
Prowadzi duże laboratorium medyczne w Minster, a także wykłada medycynę laboratoryjną na tamtejszym uniwersytecie.
Hat auch
Oprócz dwieście pięćdziesięciu publikacji naukowych jest także autorem kilku podręczników.
neben ist er Autor an Lehrbüchern beteiligt.
Szczególnie interesują go kwestie etyczne w medycynie i biotechnologii, dlatego swój wykład, którego możemy się teraz spodziewać, zatytułował Etyka medyczna i rozważania społeczne na temat obowiązkowych szczepień przeciwko odrze.
Fragen interessieren ihn besonders und deshalb Vortrag, uns jetzt freuen dürfen auf den Titel zur Masernimpfung.
Paul, głos należy do ciebie.
The floor is yours.
Okay. Ja, danke, Ronny, und danke, dass ich teilnehmen darf an, an dieser
Dziękuję, Ronny, i dziękuję za umożliwienie mi udziału w dzisiejszym sympozjum.
heute. Sehr um
Tak więc moja prezentacja nie dotyczy tak naprawdę obowiązkowych szczepień przeciwko odrze, ani nawet szczepień jako takich.
der Impfung per se, sondern es geht darum, dürfen wir uns äh, lassen, was wir uns gefallen lassen als Patienten und was nicht.
Chodzi o to, co możemy znieść, co musimy znosić jako pacjenci i czego nie musimy znosić.
Und es geht um wirklich die, die Grundlage solcher ethischen Überlegungen Bedeutung in der Gesellschaft.
I tak naprawdę chodzi o podstawy takich rozważań etycznych i ich znaczenie w społeczeństwie. Zacznijmy od relacji między lekarzem a pacjentem.
Wenn wir mal bei der Beziehung zwischen Arzt und Patient.
W naszym społeczeństwie nie ma bardziej intymnej relacji między nieznajomymi niż relacja między lekarzem a pacjentem.
In unserer Gesellschaft zwischen Fremden, die Beziehung zwischen Arzt und
Lekarz dowiaduje się rzeczy, o których często nie wie nawet żona pacjenta.
Arzt erfährt Sachen, der oft mal die Ehefrau des Patienten
I musi tego doświadczyć, bo tylko wtedy będzie w stanie zapewnić właściwe leczenie.
Und er muss weil nur so ist, in der La- ist er in der Lage, Überhaupt die richtige Behandlung zu machen. So. Und dieses Vertrauensverhältnis, das setzt ein absolutes Vertrauensverhältnis voraus, was es für keine andere, Anwalt, Steuerberater gibt.
Wymaga to absolutnego zaufania, które nie jest możliwe z nikim innym, ani z prawnikiem, ani z doradcą podatkowym, ani nigdzie indziej.
Und dieses Verhältnis dann begründet auf der anderen Seite, muss dann der Patient annehmen, dass der, dass der Arzt treuhänderisch in seinem Sinne oder in seinem persönlichen Sinne handelt.
Relacja ta jest następnie uzasadniona po drugiej stronie, gdzie pacjent musi założyć, że lekarz działa w charakterze powiernika w jego interesie, a nawet w jego osobistym interesie. I to jest, że tak powiem, podstawa całego procesu, ta szczególna relacja zaufania między lekarzem a pacjentem.
Das ist eine ganz, das ist die Grundlage sozusagen des gesamten Prozeders, dieses besondere Vertrauensverhältnis zwischen Arzt und Patient.
I z tego powodu, zwłaszcza po drugiej wojnie światowej, oczywiście w czasie drugiej wojny światowej doszło do wielu uchybień w medycynie, w Niemczech, ale także w Japonii.
Und aus diesem äh, Grund heraus haben sich gerade nach dem Zweiten Weltkrieg, es gab in der Medizin viele Verfehlungen im Zweiten Weltkrieg in Deutschland, aber auch in Japan.
Z powodu tych wykroczeń pewne zasady, które zawsze istniały, zostały skodyfikowane.
Und aufgrund dieser Verfehlungen sind bestimmte Prinzipien, die es immer schon gab, aber die sind kodifiziert worden.
Wybrałem trzy, które, przynajmniej dla mnie, stanowią podstawę, etyczny fundament współczesnej medycyny.
Ich habe drei herausgegriffen, das für mich die Grundlage, die Grundlage der modernen Medizin bilden. Das erste Prinzip ist das Prinzip des Rechtes auf körperliche Unversehrtheit.
Pierwszą zasadą jest zasada prawa do nietykalności cielesnej. Mówią więc, moje ciało, mój wybór.
Also man sagt es, my body, my choice.
Oczywiście tak jest w rzeczywistości.
Ja? Das ist natürlich tatsächlich so.
Pacjent ma bezwarunkową suwerenność nad własnym ciałem i integralnością fizyczną.
Der Patient hat die unbedingte Hoheit über seinen eigenen Körper und über die körperliche Unversehrtheit.
Jako student medycyny dowiedziałem się, że nie wolno nawet czesać włosów pacjenta, jeśli sobie tego nie życzy.
Ich habe als Student gelernt, dass es nicht mal erlaubt ist, dem Patienten die Haare zu kämmen, wenn er das nicht will.
A już na pewno nie wstrzykiwać niczego pod skórę, jak powiedział profesor Bhakdi.
Erst recht jetzt sagen, wie Professor Bhakdi erzählt hat, unter
I to jest bardzo, bardzo ważna zasada. Mamy suwerenność nad naszymi własnymi ciałami.
Das ist eine, eine ganz, ganz wesentliche Grundsatz. Wir haben die Hoheit über unsere eigenen Körper.
Druga zasada wynika z niewypowiedzianych, strasznych badań, z których część prowadzono w czasie drugiej wojny światowej.
Das zweite Prinzip, und das ist erst recht aus den unsäglichen Studien, die teilweise
Ale nie tylko tam, ale także w Ameryce.
nur auch in Amerika, es gab einen
Przeprowadzono bardzo znany eksperyment, eksperyment Tuskegee, w którym czarni ludzie zostali zarażeni syfilisem bez ich wiedzy i nie byli odpowiednio leczeni, aby zobaczyć naturalny postęp choroby.
Versuch der Tuskegee-Versuch, wo Schwarze infiziert worden sind und behandelt worden sind, natürlich auszusehen. Diese ganzen Verfehlungen.
Zasada świadomej zgody powstała w wyniku wszystkich tych niepowodzeń i nie była dobrowolna, uczyli się na swoich błędach.
Und das war ja nicht freiwillig, sondern man hat aus den Fehlern gelernt, gab es das Prinzip der informierten Einwilligung.
Co oznacza świadoma zgoda?
Was bedeutet informierte Einwilligung? Die informierte Einwilligung kann man sich drüber ist eine direkte persönliche Beziehung zwischen Arzt und Patient.
Świadoma zgoda to bezpośrednia, osobista relacja między lekarzem a pacjentem. Lekarz musi ustnie poinformować pacjenta o korzyściach, ryzyku i skutkach ubocznych.
Der Arzt muss dem Patienten mündlich aufklären über Nutzen, Nebenwirkungen.
Następnie może dać mu coś na piśmie.
Er kann ihm dann was an der Hand geben, was Schriftliches, aber das Entscheidende ist diese mündliche Aufklärung dem Patient die Möglichkeit hat, Fragen zu stellen und eigentlich, wenn man das deutsche Gesetz liest, auch Zeit hat zu überlegen, ob er will oder nicht.
Decydującym czynnikiem jest jednak to ustne wyjaśnienie, w którym pacjent ma również możliwość zadawania pytań i faktycznie, jeśli czytasz niemieckie prawo, ma również czas na zastanowienie się, czy chce tego, czy nie.
So. Und dann kommen wir zum dritten, und das ist ein ganz altes Prinzip, das es bereits in der Antike gab, zum Beispiel in der hippokratischen äh, Medizin.
A potem dochodzimy do trzeciej i jest to bardzo stara zasada, która istniała już w czasach starożytnych, na przykład w medycynie Hipokratesa.
Und das ist das Kernprinzip, zunächst keinen Schaden anrichten.
Jest to podstawowa zasada. Po pierwsze nie szkodzić, primum nihil nocere to łacińska sentencja. Co to oznacza?
Was heißt das? Das wird oft falsch verstanden.
Jest ona często źle rozumiana.
Na przykład w przypadku COVID mówiono, że musimy zaszczepić całą populację, a wtedy nic złego się nie stanie.
Zum Beispiel gesagt, wir müssen die gesamte Bevölkerung impfen, dann wird kein Schaden eintreten. Nein, das ist nicht das, was es heißt.
Nie, to nie to, co to oznacza.
Was es heißt, ist, dass für den einzelnen Patienten, der vor einem steht, der Arzt sicher sein muss, dass diese Behandlung ihm mehr nutzt als Schaden.
Oznacza to, że w przypadku konkretnego pacjenta lekarz musi mieć pewność, że leczenie przyniesie mu więcej korzyści niż szkód. A jeśli nie masz pewności, że tak nie jest, nie powinieneś stosować leczenia, nawet jeśli masz dobry powód, by sądzić, że może ono przynieść jakieś korzyści.
Und, und wenn man nicht sicher ist, dass nicht das der Fall ist, dann darf man eine Behandlung nicht tun, auch wenn man einen guten Grund, guten zu denken, könnte vielleicht was bringen. Das ist das, was dieses Prinzip heißt.
Tak właśnie nazywa się ta zasada, która została nieco zapomniana.
Und das ist ein bisschen in Vergessenheit geraten.
Rzymianie mieli powiedzenie, dobro pacjenta jest najwyższym prawem, salus aegroti suprema lex po łacinie.
Die Römer hatten einen, einen, einen Spruch, der Wohl des Patienten ist das oberste Gesetz. Salus agreti, salus agreti suprema lex.
Oznacza to, że w centrum uwagi znajduje się indywidualny pacjent, a nie społeczeństwo czy społeczność.
Das heißt, wer steht, ist der einzelne Patient, nicht die Gesellschaft, nicht die Gemeinschaft.
Jest to osobista relacja oparta na zaufaniu, jak właśnie usłyszeliśmy.
Das ist eine persönliche Beziehung, die auf Vertrauen basiert, wie wir gerade gehört haben.
I oczywiście wszystko, co powiedziałem, ma zastosowanie w jeszcze większym stopniu, jeśli pacjent jest niezdolny do wyrażenia zgody, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci.
Ja? Und das gilt natürlich, alles gesagt habe, das gilt dann im überspitzt noch höheren Maße, wenn der Patient nicht einwilligungsfähig ist.
W przypadku szczepień przeciwko odrze oczywiście dotyczy to dzieci.
Insbesondere dann, wenn es um Kinder geht. Und bei dem Masernimpfung geht es natürlich um Kinder.
A jeśli teraz problem, który mamy teraz, to bardzo, bardzo intymna, bardzo krucha relacja między lekarzem a pacjentem, a teraz pojawia się państwo i interweniuje, że tak powiem.
Und das, das, wenn wir, wenn wir jetzt äh, das Problem, was wir jetzt haben, wir haben eine intime, sehr fragile Beziehung zwischen Arzt und Patient. Und jetzt kommt der Staat und sozusagen grätscht dazwischen. Und das ist, das ist ja nicht, nicht nur eine hypothetische Überlegung.
I nie jest to tylko hipotetyczne rozważanie. Wielu z was słyszało, że ósmego października tego roku Federalny Trybunał Sprawiedliwości wydał orzeczenie zwalniające szczepiących z odpowiedzialności w erze koronawirusa w przypadku wystąpienia szkód poszczepiennych, stwierdzając, że to nie lekarz ponosi odpowiedzialność, ale państwo.
Sie werden das, viele hier werden das mitgekriegt haben, dass es am dieses Jahres ein Urteil des Bundesgerichtshofes gab, wo äh, Impfärzte in der Corona-Zeit von der Haftung freigestellt worden sind, dass der, wenn Impfschäden auftreten, dass da nicht der Arzt haftet, sondern der Staat.
A to oznacza, trzeba się trochę zastanowić, co to oznacza.
Und das heißt aber, wir müssen uns ein paar bisschen überlegen,
Lekarze, i jest to bardzo ważna zasada, której przestrzegają wszystkie stowarzyszenia medyczne.
die Ärzte, und das ist ein ganz wichtiges Prinzip, es wird von allen vertreten, ist das Prinzip der therapeutischen äh, Freiheit.
Jest to zasada wolności terapeutycznej. Oznacza to, że jeśli pacjent ma to zaufanie, a lekarz pracuje w zaufaniu do pacjenta, to musi mieć możliwość podjęcia decyzji o zastosowaniu terapii, którą naturalnie uważa za właściwą, tej terapeutycznej wolności.
Das heißt, der Arzt muss in der Lage sein, wenn der Patient dieses Vertrauen hat. Und wenn der Arzt treuhändig arbeitet in der Beziehung, dann muss er in der Lage sein, das zu entscheiden, die Therapie anzuwenden, die er oder auch sie natürlich für richtig hält. Diese Therapiefreiheit.
Ale wolność terapii, jak każdy rodzaj wolności, zakłada odpowiedzialność.
Aber Therapiefreiheit, wie jede Art von Freiheit, setzt Haftung voraus.
Nie ma wolności bez odpowiedzialności za moje decyzje.
Keine Freiheit ohne Haftung für meine Entscheidungen. Habe ich aber keine Haftung, dann habe ich automatisch im Umkehrschluss Therapiefreiheit.
Ale jeśli nie mam odpowiedzialności, to odwrotnie, automatycznie nie mam wolności terapeutycznej.
Das heißt, in dieser, in dieser neuen Welt jetzt ist die therapeutische Beziehung, die ich skizziere, nicht mehr zum Patient, sondern auf einmal zwischen Arzt und Staat.
Innymi słowy, w tym nowym świecie relacja terapeutyczna, którą próbowałem nakreślić, nie zachodzi już między lekarzem a pacjentem, ale nagle między lekarzem a państwem, innymi słowy, między władzą a podmiotem.
Also zwischen Obrigkeit und Subjekt.
Jest to więc zupełnie inna relacja.
Also eine ganz andere Beziehung.
Zaufanie znika, a podstawa zaufania, fundament relacji lekarz-pacjent, znika.
Das Vertrauen ist dann weg, die Vertrauensbasis, die die Grundlage Der Arzt-Patient-Beziehung ist damit dahin. Das hat, ähm, Moment, ich muss in die andere Richtung, so. Das hat, ich komme zum Schluss, drei, äh, vier Schlussfolgerungen.
Wynikają z tego, podsumuję, cztery wnioski. Przynajmniej moim zdaniem obowiązkowe szczepienia przeciwko odrze dotyczą zasadniczo kwestii społeczno-politycznych i etycznych, które nie mogą być bardziej fundamentalne.
Meiner Meinung nach zumindest im Kern gesellschaftspolitische und ethische Fragen,
Są to bardzo ważne pytania.
ganz wichtig. Die erste Frage ist, wer bestimmt über unsere die Körper unserer Bestimmen wir drüber oder bestimmt der Staat drüber?
Pierwsze pytanie brzmi, kto decyduje o naszych ciałach i ciałach naszych dzieci? Decydujemy my czy decyduje państwo? Druga kwestia brzmi, wobec kogo lekarz jest zobowiązany?
Der zweite Punkt ist, wer ist der Arzt, der Arzt verpflichtet?
Czy lekarz jest zobowiązany wobec swoich pacjentów, tak jak powinien, czy jest zobowiązany wobec państwa?
Ist der Arzt Patienten verpflichtet? Wie es sein muss, oder ist er verpflichtet? Das ist ganz grundsätzlich.
To bardzo fundamentalne pytanie.
Drittens, wenn der Arzt dann der verlängerte Arm ist,
Po trzecie, jeśli lekarz jest przedłużonym ramieniem państwa, gdzie jest zaufanie?
wo bleibt dann,
A gdzie w takim razie pozostaje relacja lekarz-pacjent?
bleibt dann Arzt-Patient-Beziehung?
Czy powinniśmy w ogóle rozważać, czy pacjent ma prawo odmówić złożenia zeznań lekarzowi lub innym urzędnikom?
Mussten wir sogar ob der Patient sogar eine Ausnahme Verweigerung gegenüber anderen Staat.
I już można sobie wyobrazić, że wtedy normalna relacja nie jest już możliwa, bo jeśli lekarz pracuje w takim systemie, to trzeba zadać pytanie, czy on w ogóle jest jeszcze lekarzem?
Und Sie können sich ausmalen, dass dann die normale Behandlung, die normale Beziehung ist dann nicht mehr möglich, weil wenn ein Arzt in einem solchen System dann muss man die Frage stellen, ist er dann überhaupt noch?
A może jest tylko technikiem medycznym pracującym dla państwa?
Oder ist er vielmehr lediglich ein Medizintechniker im staatlichen Auftrag, was ganz anderes ist.
Co jest czymś zupełnie innym. Na tym kończę moje uwagi. Dziękuję bardzo.
Und damit bin ich mit meinen Ausführungen am Ende. Vielen Dank.
Cztery godziny wysoce kompetentnej ekspertyzy skrócone do czterdziestu minut. Obejrzyj kompilację K L A T V z sympozjum M W G I F D na temat ustawy o ochronie przed odrą pod lupą. Chcesz sam stać się aktywny?
Also wie könnt ihr unsere Aktion
Więc jak możesz wesprzeć naszą kampanię na rzecz uchylenia ustawy o ochronie przed odrą i sformułowanego w niej obowiązku szczepień?
Ihr schaut
Zachęcamy więc do zapoznania się ze stroną internetową, która od dziś dostępna jest pod adresem h t t p s dwukropek slash slash masernschutzgesetz kropka m w g i f d kropka org.
ist m g f d punkt org. Und auf dieser Webseite werdet ihr über alle unsere
Na tej stronie będziesz na bieżąco informowany o wszystkich naszych działaniach i wynikach.
laufen. Wir haben Flyer erarbeitet, Arbeitsgruppe, den ihr verteilt
Przygotowaliśmy ulotkę, w tym naszą grupę roboczą, którą można rozpowszechniać i która może być wykorzystywana do organizowania kampanii podpisów.
also Aktion im ganzen Bundesgebiet.
Innymi słowy, najlepsze są kampanie w całych Niemczech.
Flyer ist downloadbar,
Ulotkę można pobrać, można również pobrać arkusze do zbierania podpisów.
runterladen.
Ważne jest, aby nasze żądania petycji, które teraz złożyłem również w Bundestagu, zawsze znajdowały się na arkuszu podpisów.
Ist, dass auf dem immer unsere Petitionsforderungen, die ich jetzt auch beim Bundestag, also sprecht mit euren Abgeordneten, Druck machen,
Rozmawiajcie z posłami, rozmawiajcie z politykami. Musimy wywierać presję od dołu. Porozmawiaj ze swoimi lekarzami, porozmawiaj o tym z przyjaciółmi i grupą roboczą.
mit drüber sprechen, allen jungen Familien, tausend im Jahr,
Porozmawiaj z dotkniętymi rodzinami, ze wszystkimi młodymi rodzinami. Dotyczy to siedemset tysięcy osób rocznie.
und ähm, an die Öffentlichkeit.
I upublicznić te kwestie.
K L A T V działa bezpłatnie i na zasadzie wolontariatu. Rozpowszechnianie naszych programów jest naszą jedyną nagrodą. Dziękuję bardzo.
Dank.